Tygodniówka od dwudziestego do dwudziestego szóstego października dla znaków zodiaku Byk, Panna, Koziorożec, Trygonu Ziemi. Także zapraszam tutaj do rozkładu, co idzie, jakie energie idą do Was w tym tygodniu, byczki, panny i koziorożce. Zobaczmy sobie, co to za energie na ten tydzień dla Was. A więc tak, energia ogólna tygodnia, yy, co w miłości, uczuciach, yy, w pracy i w finansach, co w pracy i w finansach, yy, co w rodzinie, otoczeniu, na co zwrócić uwagę oraz rada, zakończenie tygodnia. A więc tak, można powiedzieć tak, że nadchodzą u Was byczki, panny, koziorożce, nadchodzą u Was zmiany. Los zaczyna, że tak powiem, obracać się w nową stronę. Coś, co było w zawieszeniu w tym, w tamtym tygodniu na przykład, rusza z miejsca. To tak zwane przypadki, które będą znakami, że wkraczacie w nowy etap. To też przede, przede wszystkim otwartość na zmiany, znaki od losu, nawet jeśli nie wszystko da się zaplanować. Natomiast energia główna dla Was to czas patrzenia w przyszłość, to takie planowanie, wizje czy działanie takie z rozmachem. Tak naprawdę Wasze horyzonty się w tym tygodniu zaczną poszerzać. Zaczniecie dostrzegać jakieś nowe kierunki w swoim życiu, a wysiłki, które wcześniej włożyliście w te starania, no zaczną przynosić Wam efekty. To tak naprawdę też y, energia, która mówi o tym, że Wasze pomysły będą po prostu nabierać w tym tygodniu takich realnych kształtów. Natomiast w miłości, w związkach przede wszystkim wraca namiętność i radość. Ktoś, czy ty, czy partnerka, czy partner, no przejmiecie jakąś inicjatywę, pomyślicie o wspólnym wyjeździe na przykład, wieczorze tylko we dwoje, aby właśnie odświeżyć tą waszą relację, nadać na nowo tej pikanterii i tego wszystkiego w tej, w tej waszej relacji. Natomiast single przyciągną uwagę w tym tygodniu. Możliwe, możliwe są u Was nowe znajomości, jeśli przede wszystkim wyjdziecie, wyjdziecie do ludzi. Przede wszystkim to też energia, która mówi o tym, że uwierzcie po prostu w swoją atrakcyjność i nie bójcie się błyszczeć. Single oczywiście. Natomiast co w pracy i w finansach? No w pracy i w finansach w tym tygodniu bardzo dużo obowiązków. Takie poczucie przeciążenia. No na barkach będziecie mieli więcej niż zwykle, niż w ogóle powinniście mieć.
Ktoś po prostu będzie zrzucał na Was swoje zadania, a Wy nie będziecie potrafili po prostu odmówić. Być może będziecie mieli wiele projektów do zrobienia i poczujecie też taką właśnie presję, że wszystko naraz się Wam zwaliło. Może też być jakaś właśnie presja pod względem rachunków, jakichś zobowiązań, że trzeba wszystko coś spłacić albo już na teraz to jest wszystko potrzebne. Natomiast rodzina i otoczenie, no w otoczeniu czy właśnie w rodzinie czekają Was w tym tygodniu jakieś rozmowy, które przyniosą Wam przełom lub takie ogólne oczyszczenie atmosfery. To przede wszystkim na pewno będzie energia, która mówi o szczerych słowach i w ogóle nowych decyzjach. Może wyjaśnicie sobie z kimś jakieś nieporozumienia zaległe. Może ktoś z rodziny Wam powie coś ważnego, taką na przykład szczerą prawdę, której w ogóle się nie spodziewacie, lub sami postanowicie powiedzieć po prostu dość i postawić jasne, czyste granice. Zwróćcie uwagę w tym tygodniu na to, jak reagujecie na stres i konflikty, bo tak naprawdę prawdziwa moc to przede wszystkim spokój i opanowanie. Ktoś w tym tygodniu może Was prowokować, sprawdzać Waszą cierpliwość. Może trzeba będzie coś udowodnić, ale trzeba będzie to zrobić, że tak powiem, z klasą, bez emocji, z opanowaniem. Dlatego zwróćcie uwagę w tym tygodniu na to, jak reagujecie na stres. Natomiast rada zakończenie tygodnia to przede wszystkim zakończenie tygodnia będzie bardzo skupione na relacjach opartych na wzajemności, zaufaniu. To będzie bardzo kluczowe na koniec tygodnia. Przede wszystkim trzeba zdać sobie sprawę, powinniście zdać sobie sprawę, żeby nie walczyć samemu, łączyć właśnie się z ludźmi, którzy Was rozumieją i wspierają. Na przykład w pracy może przyjść pod koniec tygodnia jakieś wsparcie w, w zaufanej osobie, w zaufanym współpracowniku, który Wam pomoże. Na przykład mm, to też przede wszystkim będzie współpraca, która umocni relacje, czyli może z partnerem, z partnerką nad czymś będziecie wspólnie pod koniec tygodnia pracować, co, że tak powiem, wzmocni tą waszą relację. To też przede wszystkim jest dobry moment na właśnie wszelkiego rodzaju zgody, rozmowy, czy właśnie przytulanie, jakąś bliskość. Także to by było na tyle. Także serdecznie pozdrawiam, serdecznie pozdrawiam byczki, panny i koziorożce i do miłego słuchania.